W tym nagraniu omówię w świetle tego, co mówi Biblia na temat stanu umarłych, słynne słowa Jezusa wypowiedziane do złoczyńcy na krzyżu. Zanim jednak obejrzysz ten film, zachęcam Cię do oglądnięcia nagrań związanych z tematem śmierci. Link do nich znajdziesz w opisie. Zgodnie z naukami głównych systemów religijnych, człowiek ma śmiertelne ciało i nieśmiertelną duszę, która po śmierci nadal jest świadoma. Takie wierzenia są rezultatem myśli greckiej, która wkradła się do doktryny chrześcijańskiej. Grecki nurt religijny i filozoficzny, którego cechowała wiara w wędrówkę duszy i jej wyższość nad ciałem, zanieczyścił naukę biblijną, z chwilą, gdy coraz więcej pogan przyjmowało Mesjasza. Niestety w tym oraz wielu innych przypadkach prawdziwe nauki biblijne, zamiast krzewić się wśród pogan, odchodziły na dalszy plan, ustępując miejsca pogańskim wierzeniom i tradycjom, czego konsekwencją jest obecne chrześcijaństwo. Zgodnie z tym, czego uczy Biblia, dusza i ciało stanowią jedno i umierają jako jedno. Ciało z chwilą śmierci się rozkłada, dech życia dany przez Boga powraca do niego, a dusza przestaje być świadoma i oczekuje na zmartwychwstanie i stanie się ponownie świadoma, kiedy otrzyma nowe ciało przy zmartwychwstaniu. Dlatego mając świadomość tego, że Biblia nie uczy, iż dusza jest nieśmiertelna, ale że wszyscy śpią w oczekiwaniu na zmartwychwstanie, jedni do życia wiecznego, a drudzy na wieczną zagładę, odpowiedzmy na pytanie, co oznacza dziś będziesz ze mną w raju. Pamiętajmy przy tym, że tylko prawda nas wyzwoli. Tekst z 43 rozdziału Łukasza jest chyba jednym z najczęściej powtarzanych tekstów na poparcie tego, że dusza po śmierci natychmiast oddziela się od ciała i świadoma idzie do nieba czy do raju. Przyjrzyjmy się krótkiemu dialogowi między Jezusem i złodziejem. Łukasza 23, wersety od 41 do 43. My doprawdy sprawiedliwie, bo odbieramy należną zapłatę za nasze uczynki, ale on nic złego nie zrobił. I powiedział do Jezusa: Panie, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz w swoim królestwie. A Jezus mu odpowiedział: Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Jest wiele elementów, które musimy brać pod uwagę, analizując ten dialog. Przede wszystkim złodziej nie oczekiwał, że jego dusza pójdzie do nieba i nie prosił o to. Jego prośba była oparta o to, czego uczy Biblia, żeby Mesjasz pamiętał o nim, kiedy przyjdzie w swoim królestwie. I odpowiedź Jezusa jest odpowiedzią związaną z tą samą prawdą biblijną.
Złodziej mówił o królestwie tu na ziemi, które ma dopiero nastąpić, kiedy Bóg zamieszka na ziemi w doskonałym przybytku doskonałej świątyni, jaką jest Mesjasz, razem ze swoimi dziećmi, jako król w raju przywróconym. Jest to wydarzenie, o którym mówi cała Biblia i wszystkie proroctwa, a także sam Mesjasz. Zobaczmy kilka wersetów. Izajasza 2, wersety od 2 do 4. Stanie się w dniach ostatecznych, że góra domu Pana będzie utwierdzona na szczycie gór i wywyższona ponad pagórki, i wszystkie narody popłyną do niej. I pójdzie wiele ludów i powie: chodźcie, wstąpmy na górę Pana, do domu Boga Jakuba. On będzie nas nauczał swoich dróg, a my będziemy kroczyli Jego ścieżkami. Z Syjonu bowiem wyjdzie prawo, Tora, a słowo Pana z Jerozolimy. On będzie sądził wśród narodów i karcił wielu ludzi. I przekują swe miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie już miecza i nie będą już ćwiczyć do wojny. Daniela 7:27. A królestwo, władza i wielkość królestwa pod całym niebem zostaną oddane ludowi świętych Najwyższego, którego królestwo będzie królestwem wiecznym, a wszystkie zwierzchności będą mu służyć i jego słuchać. Wypełnienie obietnicy o królestwie widzimy w Księdze Objawienia 20, werset 6. Błogosławiony i święty ten, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad nim druga śmierć nie ma władzy, lecz będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z nim królować 1000 lat. Będzie to królestwo ustanowione na ziemi, królestwo Mesjasza, które będzie trwało 1000 lat, a po nim nastąpi wieczność. Ten raj, czy to tysiącletnie królestwo pod panowaniem Mesjasza, będzie czasem przygotowania, poznania Bożej Tory i nauczenia się, jak wypełniać wolę Stwórcy pod rządami i kierownictwem Mesjasza. Wiele wersetów w Biblii daje nam wskazówki tego, czym będzie to królestwo. Wszystkie narody będą przychodzić, aby oddać pokłon Mesjaszowi. Mesjasz zjednoczy dwa domy Izraela na ziemi i fizycznie będzie rządził nad wszystkimi narodami z Jerozolimy. Ludzkość będzie przestrzegać świąt Pana. Każda fałszywa religia zostanie obalona, a także wszelki przejaw bałwochwalstwa.
Święci otrzymają nowe, pełne chwały, nieśmiertelne ciała, takie jak ciało Mesjasza. Nie będzie już broni, gdyż na świecie będzie panował pokój. Święci, nieśmiertelni będą sądzić narody wspólnie z Mesjaszem. Narody będą słuchać Mesjasza, nauczającego Tory. Biblia mówi, że ci, którzy mają wiarę w Mesjasza i zachowują przykazania Boga, odziedziczą ziemię i będą mieszkać na niej na zawsze. Przysłów 2:21. Prawi bowiem będą mieszkali na ziemi i nienaganni na niej pozostaną. Psalm 37, 28, 29. Pan bowiem miłuje prawość i nie opuszcza swoich świętych. Strzeże ich na wieki, a potomstwo niegodziwych będzie wytępione. Sprawiedliwi odziedziczą ziemię i będą na niej mieszkać na wieki. Na podstawie tych wersetów widzimy, że ziemia ponownie stanie się własnością świętych synów Boga. Święty oznacza oddzielony dla Boga. A święty w Biblii to taki, który ma wiarę w Jezusa i zachowuje przykazania Boga. Objawienia 14:12. Tu jest cierpliwość świętych. Tu są ci, którzy zachowują przykazania Boga i wiarę Jezusa. Także raj, o którym mówi Jezus, i królestwo, o którym mówi złodziej, nie jest rajem w niebie, ale rajem na odbudowanej ziemi. Tę samą prawdę można dostrzec w modlitwie, której nauczał swoich uczniów Mesjasz. Mateusza 6:10. Niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak w niebie. Także ten raj, to królestwo, którym mówi tu Mesjasz, odnosi się, jak widzimy, do królestwa na ziemi. I to wszystko ma sens, kiedy przyjrzymy się prośbie, którą wyraził złodziej, kiedy poprosił, aby Jezus pamiętał o nim, kiedy powróci w swoim królestwie. To jest przepowiedziane w Daniela 2:44. Ale w dniach tych królów Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie będzie zniszczone. To królestwo nie przejdzie na inny lud, ale połamie i zniszczy wszystkie te królestwa. Samo zaś będzie trwać na wieki. Objawienia 21:3. I usłyszałem donośny głos z nieba. Oto przybytek Boga jest z ludźmi i będzie mieszkał z nimi. Oni będą Jego ludem, a sam Bóg będzie z nimi i będzie ich Bogiem. Te dwa wersety opisują nam królestwo na odnowionej ziemi. Stwórca odnowi ziemię i przywróci ją do stanu pierwotnego. Do stanu, kiedy wszystko było bardzo dobre, w raju, w Edenie, który stworzył i zaprojektował na początku z myślą o człowieku. Rodzaju 1:31. I Bóg widział wszystko, co uczynił, a było to bardzo dobre.
Na początku Bóg stworzył wszystko w taki sposób, aby człowiek mógł cieszyć się prawdziwym, pełnym życiem, mając bliską relację z Bogiem. Do takiego stanu zostanie odnowione wszystko, kiedy Mesjasz powróci i utworzy swoje królestwo, w którym będzie królował i będzie rządził poprzez swoje prawo. To jest raj na ziemi. Dzieje apostolskie 3, 19, 20 i 21. Dlatego pokutujcie i nawróćcie się, aby wasze grzechy były zgładzone, gdy nadejdą sprzed oblicza Pana czasy ochłody. I pośle tego, który był wam głoszony, Jezusa Chrystusa, którego niebo musi przyjąć aż do czasu odnowienia wszystkich rzeczy, jak Bóg od wieków przepowiedział przez usta wszystkich swoich świętych proroków. Kiedy złodziej na krzyżu prosi Jezusa, by pamiętał o nim, kiedy przyjdzie w swoim królestwie, po pierwsze przyznaje się do swoich grzechów i jest świadomy, że zasługuje w pełni na konsekwencje tego, jak żył. To jest prawdziwa pokuta, żałowanie za grzechy, teszuwa, przyznanie się do błędów, świadomość kary i powrót poprzez zmianę postępowania. Również pokazuje swoją wiarę we wszystko, o czym mówili prorocy. Miał wiarę w Mesjasza. Był świadomy, że człowiek, który wisiał ukrzyżowany obok niego, był samym Mesjaszem, który powróci, aby ustanowić królestwo mesjańskie, fizyczne, tu na ziemi. Co odpowiada mu Jezus? Łukasza 23, 43. A Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Ta odpowiedź nie oznaczała, że złodziej z chwilą śmierci pójdzie do nieba. Jezus nie powiedział, że dzisiaj, kiedy umrzemy, pójdziemy do nieba, co wynika m.in. z prostego faktu, że Jezus nie wstąpił do nieba tego dnia. Sam Mesjasz mówi to nam po 3 dniach i 3 nocach, kiedy z martwych wstaje i pojawia się przed Marią. Jana 20, 17. Jezus do niej powiedział: nie dotykaj mnie, czy nie zatrzymuj mnie, bo jeszcze nie wstąpiłem do mego Ojca. Ale idź do moich braci i powiedz im: wstępuję do mego Ojca i waszego Ojca i do mego Boga i waszego Boga. Widzimy wyraźnie, że Jezus, który spędził 3 dni i 3 noce w grobie, w Szeolu, mówi Marii, żeby go nie dotykała, czy właściwie żeby go nie zatrzymywała, gdyż nie był jeszcze u Ojca. Dlatego nie było możliwe, aby Jezus i złodziej byli w niebie tego samego dnia, kiedy umarli. Pamiętajmy, że kiedy człowiek umiera, jego dusza, jego świadomość, to czym jest, udaje się do Szeolu, który symbolizuje stan, w którym zmarłe osoby oczekują na zmartwychwstanie. I jest to miejsce, w którym nie ma świadomości. Kaznodziei 9:5. Żyjący bowiem wiedzą, że umrą, ale umarli o niczym nie wiedzą. Nie mają już żadnej zapłaty, gdyż pamięć o nich uległa zapomnieniu.
Kaznodziei 9:10. Wszystko, cokolwiek twoja ręka postanowi czynić, czyń z całej swojej siły. Nie ma bowiem żadnej pracy, ani zamysłu, ani wiedzy, ani mądrości w grobie, w Szeolu, do którego zmierzasz. Kiedy osoba doświadcza śmierci, a w przyszłości zmartwychwstania, będzie to niczym zamknięcie i otwarcie oczu. Dlatego zmartwychwstanie symbolizowane jest przez chrzest, poprzez całkowite zanurzenie w wodzie. Śmierć będzie właśnie tym niezauważalnym doświadczeniem, kiedy zamkniemy oczy i następnie otworzymy je w nowej rzeczywistości. Tym właśnie jest chrzest. Zanurzając się w wodzie, zamykamy oczy, wstrzymujemy oddech, a wychodząc, otwieramy oczy, łapiemy oddech i żyjemy nowym życiem w Mesjaszu. Rzymian 6:4. Zostaliśmy więc pogrzebani z Nim przez chrzest w śmierci, aby jak Chrystus został wskrzeszony z martwych przez chwałę Ojca, tak żebyśmy i my postępowali w nowości życia. Zatem Jezus nie wstąpił z chwilą śmierci do nieba. Biblia nie mówi również, aby żył, czy był świadomy przez te 3 dni i 3 noce, zanim zmartwychwstał. Łukasza 24, 46. I powiedział im, tak jest napisane i tak Chrystus musiał cierpieć i trzeciego dnia zmartwychwstać. Szeol jest stanem, w którym znajdują się zmarli po śmierci i Biblia mówi, że nie będą tam na zawsze. W Psalmie 16:10 czytamy: Bo nie zostawisz duszy mojej w grobie, Szeolu, ani dopuścisz świętemu Twemu oglądać skażenia. Ten werset jest oczywistym nawiązaniem do Mesjasza, dlatego że jest on jedynym, którego ciało nie rozłożyło się. Wiele osób cytuje 1 Piotra 3 na dowód, że Jezus nie był martwy, ale świadomy, głosił uwięzionym duchom. 1 Piotra 3, 18 i 19. Gdyż i Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby nas przyprowadzić do Boga, uśmiercony w ciele, lecz ożywiony duchem, w którym poszedł i głosił też duchom będącym w więzieniu. Jednak jeśli przyjrzymy się uważnie tym wersetom, to zobaczymy, że Mesjasz najpierw był ożywiony w duchu, w nowym ciele i dopiero później w tym nowym, chwalebnym ciele głosił duchom. Innymi słowy, głosił duchom po zmartwychwstaniu. Zatem skoro Jezus nie wstąpił do nieba w dniu swojej śmierci, dlaczego wiele wersji Biblii i wszystkie polskie wersje Biblii tłumaczą ten werset, a Jezus mu odpowiedział, dwie kropki, zaprawdę powiadam ci, dwie kropki, dziś będziesz ze mną w raju, skoro jak widzieliśmy, Jezus nie wypełnił swojej obietnicy.
Odpowiedź jest właśnie w tłumaczeniu. Najstarsze znalezione manuskrypty tego tekstu są zapisane w języku greckim i należy podkreślić, że w języku greckim nie ma znaków interpunkcyjnych. Dlatego musimy być świadomi, że każdy znak interpunkcyjny w tekście biblijnym został dodany przez tłumaczy, co wpływa na znaczenie zdania. Tekst grecki brzmi: Amen Tobie mówię dzisiaj, ze mną będziesz w raju. Jak widzimy, tłumacze dodali dwukropek przed słowem dzisiaj, którego nie ma w języku greckim. Tekst powinien brzmieć: Zaprawdę mówię Ci dzisiaj, ze mną będziesz w raju. Gdyby tłumacze chcieli być rzetelni i szczerzy w swoich tłumaczeniach i nie byli skażeni doktryną katolicką o nieśmiertelności duszy, ale trzymali się przekazu płynącego z całej Biblii, powinni postawić przecinek po słowie dzisiaj. Zaprawdę mówię Ci dzisiaj, ze mną będziesz w raju. To całkowicie zmienia sens zdania i jest w harmonii z tym, co Biblia mówi o życiu po śmierci. Kolejnym ważnym elementem, który musimy brać pod uwagę, jest fakt, że zgodnie z Biblią, żeby złodziej mógł doświadczyć życia w raju, najpierw musiałby zmartwychwstać w ciele. Twierdząc, że złodziej tego dnia wstąpił do nieba, a właściwie jego dusza wstąpiła do nieba, niszczymy cały porządek ustalony w Biblii, zgodnie z którym, aby zmartwychwstać, 1 Koryntian 15, 20-23, tymczasem jednak Chrystus został wskrzeszony z martwych i stał się pierwszym plonem tych, którzy zasnęli. Skoro bowiem śmierć przyszła przez człowieka, przez człowieka przyszło też zmartwychwstanie umarłych. Jak bowiem w Adamie wszyscy umierają, tak też w Chrystusie wszyscy zostaną ożywieni, ale każdy w swojej kolejności. Chrystus jako pierwszy plon, potem ci, którzy należą do Chrystusa w czasie Jego przyjścia. Mesjasz jest pierwociną, jest pierwszym plonem tych, którzy śpią. Jest pierwszym zmartwychwstałym do życia wiecznego. Biblia nie uczy, że złodziej poszedł tego dnia do nieba. Uczy natomiast, że śpi w oczekiwaniu na wypełnienie obietnicy danej mu przez Mesjasza. Poznajmy prawdę, bo tylko prawda może nas wyzwolić.